Cześć, dzisiaj mam dla Was tutorial, czy też samouczek o tym, jak jak najszybciej zacząć streamować swoje lekcje czy swoje wykłady e, przez Facebooka za pomocą O B S-a. To było dużo trudnych słów, ale postaramy się zrobić tak, żebyście do końca tych pewnie trzydzieści minut, jak znam siebie, ale, ale do końca tych trzydziestu minut, żebyście opanowali takie podstawowe zagadnienia. Jeżeli już w związku z tym, jaka jest sytuacja, że jest kwarantanna i jednak trzeba wszystko robić zdalnie, jeżeli już staraliście się dowiedzieć coś więcej na temat tego, jak zacząć swoje, swoje wykłady online, no to pewnie wiecie, że jednym z pierwszych takich urządzeń, z którego można skorzystać, to jest telefon. Bezpośrednio z aplikacji facebookowej można streamować na bieżąco. To rozwiązanie jest najprostsze pod słońcem. Dosłownie można wejść, wejść na aplikację facebookową, wejść na grupę, jeżeli stworzycie grupę dla swoich uczniów czy studentów i możecie bezpośrednio z telefonu streamować. I niestety minusem tego rozwiązania jest to, że nie bardzo można udostępnić swój ekran, dlatego ja dzisiaj pokażę troszkę bardziej skomplikowane rozwiązanie, do którego potrzebujecie tylko laptopa. Wszystkie narzędzia, o których będę mówił, są darmowe, wszystkie rozwiązania są darmowe i my z nich często korzystamy, także zacznijmy, przejdźmy już do samego, do samego tutorialu. Zapraszam. Pierwszym narzędziem, z którego, z którego należy skorzystać, to jest O B S. Znajdziecie go na stronie O B S project kropka com. Ja zresztą wszystkie, wszystkie linki zostawiam poniżej, więc możecie sobie spokojnie na nie wejść. O B S to jest Open Broadcaster Software. To jest darmowe oprogramowanie do streamowania, do nagrywania swojego ekranu. Takie oprogramowanie, które pozwoli Wam połączyć się zarówno, jeżeli byście chcieli, z YouTube'em, ale też z Facebookiem, to będzie właśnie w przypadku naszym dzisiejszym. Zresztą chciałbym wytłumaczyć trochę, dlaczego będziemy korzystali z Facebooka i z O B S-a, bo rozwiązań do streamu jest bardzo dużo, ale niedużo jest rozwiązań, które są jednocześnie darmowe, a na tym nam zależało, żeby, żeby osoby, które będą ten tutorial sobie oglądały, żeby mogły od razu zacząć za darmo, za darmo robić, robić te wykłady czy, czy zadania, które, które, o których wspomnieliśmy. To po pierwsze, a po drugie, żeby też obsługiwały jak najwięcej osób, bo większość takich narzędzi dedykowanych do streamu czy do, do webinarów, one są płatne powyżej jakiejś ilości osób, które, które biorą w nich udział. Dlatego nam zależało na tym, żeby to były darmowe rozwiązania, ale żeby, żeby były na tyle popularne, bo konto na Facebooku jednak sporo osób ma, A pomimo tego, że ograniczeniem teoretycznie jest konto na Facebooku, to jeżeli zrobicie swoją grupę, o, o czym za sekundę będę mówił, grupę na Facebooku e, otwartą, to wtedy, wtedy też mogą oglądać wasze wykłady osoby, które są, które nie są zarejestrowane na Facebooku. No dobra, no to zaczynamy od O B S-a. Wybieramy sobie nasz system operacyjny. Zazwyczaj prawdopodobnie to będzie Windows. Zaczyna nam się ta instalacja, ten plik instalacyjny pobierać. Poczekamy chwilę, aż on się pobierze, a w międzyczasie powiem Wam o tym, jak założyć grupę na Facebooku. Więc jeżeli wejdziecie, wejdziecie na, na Facebooka, to po lewej stronie od razu macie grupy i możecie tutaj utworzyć swoją nową grupę, nadać jej nazwę, dodać parę osób, jeżeli, jeżeli macie te osoby w znajomych. Rozumiem, że jeżeli to są wasi uczniowie albo studenci, no to możecie nie mieć ich z różnych powodów w znajomych na Facebooku, ale możecie też po prostu stworzyć grupę i przesłać link do tej grupy na przykład przez maila do, do, do wszystkich, do wszystkich, żeby mieli do niej dostęp. Tutaj jest, tutaj jest to ustawienie publiczna czy prywatna grupa i tutaj w zależności od tego, jak, jak ustawicie tą grupę, taka będzie też widoczność, widoczność tych streamów. Więc ja bym jednak namawiał do tego, żeby zrobić to publiczne. W tej chwili na, na, na szybko wydaje mi się, że to nie jest jakiś problem, że wszyscy będą mieli możliwie dostęp do, do waszych grup. No chyba że z jakiegoś powodu wiecie, że to będzie problem, no to wtedy robicie ją prywatną i po prostu udostępniacie, udostępniacie tylko link osobom, które powinny mieć do niego, powinny być, mieć dostęp. Można też ją zrobić ukrytą, jeżeli ona jest prywatna, więc tutaj nie będzie tej opcji w tej chwili, jeżeli zrobiłem, zrobiłem grupę, grupę publiczną. Ja taką grupę już założyłem, Analiza matematyczna jeden, kto był na Polibudzie, ten zna na pewno ten, ten przedmiot, on na wszystkich kierunkach wydaje mi się, że jest. Więc będziemy dzisiaj do tej, do tej grupy starać się streamować. Okej. Więc o zakładanie grupy mamy z głowy, teraz, teraz sam program. Ściągnął, ściągnął się już, już O B S, klikamy sobie w ten plik instalacyjny. Daje nam możliwość, daje nam to od razu możliwość instalacji. Instalacja jest banalnie prosta. Wystarczy cały czas klikać next i chyba że chcecie gdzieś w innym miejscu zainstalować niż to domyślne, ale to prawda, prawda jest taka, że instalacja jest banalna. Troszkę trudniej się zaczyna za chwilę, czyli sama konfiguracja programu.
Ok, poczekamy, aż się zainstaluje. I na koniec instalacji daje nam możliwość od razu, od razu odpalenia O B S-a, więc to zrobimy. No i jesteśmy w O B S-ie. Parę słów na samym starcie. Co tutaj widzimy? To okno po środku to będzie okno, które będzie widoczne, tak na dobrą sprawę streamowane, czyli to będzie okno, które będzie widoczne dla osób, które będą odbierały naszego live'a. Tu po lewej stronie mamy tak zwane sceny, czyli jeżeli będziemy chcieli sobie ustawić różne sceny, będziemy mogli ustawić jedną, w której na przykład jest tylko prezentacja, jedną, w której jest prezentacja i nasza kamera, to żeby szybko między nimi przeskakiwać, przez, przeskakiwać pomiędzy takimi ustawionymi scenami, no to mamy dokładnie to okno w tym miejscu. Tutaj są źródła, do których zaraz będziemy dodawali różne rzeczy. Po co są te źródła? No więc jeżeli chcecie dodać sobie, żeby na przykład O B S streamował z kamery bezpośrednio, albo żeby, żeby pokazywał część waszego ekranu, albo żeby pokazywał jakąś grafikę, to wszystko dodaje się, dodaje się w tych źródłach. Następne to jest audio mixer, czyli, czyli głośność waszego mikrofonu. W tej chwili mikrofon, nie ma żadnego mikrofonu podłączonego do komputera, więc, więc on pokazuje ten domyślny mikrofon, który jest razem z kamerą. Można w tym miejscu sobie wyciszyć ten mikrofon, jeżeli chcecie na przykład, żeby was nie było słychać w danym momencie, chcecie sobie zrobić przerwę jakąś, to możecie wyciszyć mikrofon i wtedy, wtedy stream będzie bez głosu. Pierwsze, co zrobimy, to pójdziemy do ustawień. I w ustawieniach, powiększmy sobie te ustawienia, żeby było je widać. W ustawieniach pierwsze, co, co zrobimy, to będzie jakość, jakość naszego streamu. Tutaj można maksymalnie dać rozdzielczość taką, jaką ma rozdzielczość wasz ekran. Nie będę komplikował zanadto. Polecam jednak pomimo wszystko korzystać z tej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Jeżeli macie możliwość tej wyższej rozdzielczości, no to to będzie zawsze lepsza jakość trochę, jeżeli o to chodzi. Natomiast te najniższe dają pewność, że w związku z tym, ile danych przesyłacie do Facebooka, jak macie szybkie łącze, że jednak ten stream nie będzie przerwany. Ja ustawiam, ustawiam to w tym przypadku, znaczy proponuję, że, żeby w tym przypadku korzystać z tej rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Jeżeli chodzi o audio, domyślne ustawienia naprawdę dadzą radę. Teraz następną rzeczą, którą, którą bym odznaczył, to prze, to robienie rescalingu, czyli rozszerzanie waszego, waszego wideo, żeby tego, tego na pewno nie było. I ustawiłbym tutaj bitrate na po pierwsze C B R, Nie wiem, czy powinienem tłumaczyć dlaczego. To jest po prostu stała, stała, stała prędkość przesyłania i maksymalnie Facebook w tej chwili przyjmuje cztery megabitsy, czyli cztery, cztery tysiące kilobitsów. I to tyle, jeżeli chodzi o takie ustawienia bardzo, bardzo techniczne. Mam nadzieję, że przetrwaliście jakoś razem ze mną. A przejdźmy teraz może do ustawień samego streamu. Więc przechodzimy tutaj do zakładki Stream. Mamy Facebook Live, wybieramy. Domyślny serwer to nie jest żaden problem. I teraz klucz. Skąd wziąć ten klucz? Ten klucz to jest, to jest w jaki sposób O B S połączy się z waszym streamem po stronie Facebooka, tak? Czyli przechodzimy do naszej grupy, którą sobie stworzyliśmy i tak naprawdę zacząć streamować można na parę sposobów. Po pierwsze jest facebook kropka com slash live slash create. Tam możecie utworzyć transmisję na żywo i po tym jak utworzycie tą transmisję na żywo, da wam możliwość udostępnić ją na grupie. I tutaj jak sobie wpiszecie, wpiszecie waszą grupę, to możecie zaplanować tą, tą transmisję. To jest o tyle istotne, że jeżeli z wyprzedzeniem będziecie wiedzieli, że, że dana transmisja będzie miała miejsce, to Facebook stworzy taki, taki post, w którym będzie informacja o tym, że ta transmisja zaraz się odbędzie. Czy zaraz, czy za jakiś czas. Ale załóżmy, że od razu chcecie, chcecie streamować bezpośrednio na grupę, tam nie zajmować się żadnymi, żadnymi e, narzędziami, więc wchodzimy na grupę i tutaj można umieścić post, zdjęcie i można między innymi zacząć transmisję wideo na żywo. Pierwszą rzeczą, jaką Facebook zrobi, to zaproponuje, żeby uruchomić wasz aparat, tak jak tutaj widać, i żebyście zaczęli bezpośrednio streamować z, z tego aparatu, który macie dostępny. To jest ta opcja, o której mówiłem w ramach używania telefonu do streamingu. To znaczy można to zrobić tak w ten sposób, natomiast nie jesteście w stanie, jesteście w stanie udostępnić swój, swój ekran tylko w, przez wtyczkę facebookową do, dodatkową, plus to jest cały ekran. Dużo lepiej jest to jednak zrobić przez O B S-a, bo wtedy macie dokładniejsze, macie większą kontrolę nad tym, co się dzieje. Więc zamiast korzystania z aparatu przechodzicie do połącz i tutaj wam Facebook daje klucz do waszej transmisji. Kopiujecie ten klucz i to jest, to jest klucz, który należy wkleić w tym miejscu. Wklejamy go, wklejamy go tutaj w ustawieniach O B S-a i klikamy Apply.
W tej chwili mamy już ściągniętego, zainstalowanego O B S-a, mamy utworzoną grupę na Facebooku, mamy podłączoną, podłączony stream do naszego O B S-a, to teraz tylko kwestia konfiguracji samego O B S-a. Więc spróbujmy teraz go skonfigurować. Pierwszą, pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to klikniemy prawym przyciskiem na źródło i dodamy sobie w tym miejscu Video Capture Device, czyli narzędzie do przechwytywania obrazu. To będzie, to będzie kamera. Więc możemy sobie ją opisać jako kamera i kliknąć OK. W tej chwili, w tej chwili O B S od razu rozpoznał, że mam podłączoną tutaj kamerę, no bo to jest laptop, więc od razu pokazał moją kamerę, pomimo że ona jest tak bardzo, bardzo, bardzo nisko zaraz tutaj przy, zaraz tutaj przy klawiaturze, więc kąt nie jest najlepszy, ale O B S to domyślnie od razu sam rozpozna, że ta kamera jest, więc możecie sobie ją dodać i po prostu kliknąć OK. Już w tej chwili mamy, mamy kamerę. To teraz następną rzeczą, jaką bym zrobił, to dodałbym, dodałbym ekran, czyli powiedzmy miejsce, w którym mamy prezentację, którą chcielibyśmy streamować. Więc tutaj mam przygotowaną prezentację z naszego ostatniego webinaru i tą prezentację spróbujemy dorzucić do naszego, do naszego streamu po tej stronie. Więc dodajemy display capture, czyli przechwytywanie ekranu. Możemy sobie to nazwać jako ekran, tylko bez literówek, ekran. I po kliknięciu OK, O B S nam tutaj da, da, wrzuci od razu nasz ekran. Co prawda ten ekran jest w gigantycznej rozdzielczości, dlatego widzimy tylko jego fragment w tej chwili, ale spróbujemy, spróbujemy go zaraz zeskalować. Łapiemy za brzeg i zaczynamy zjeżdżać, żeby się zeskalowało. Jest spora szansa, że jeżeli macie ekran, który będzie rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, to on już po prostu domyślnie będzie, będzie dokładnie takiej wielkości jak stream. No i co? I teraz mamy cały, cały nasz ekran, czyli to, co w całości w tej chwili Wam pokazuję. E, widzicie, że ekran przysłonił naszą kamerę, a to dlatego, że jeżeli popatrzymy tutaj w źródła, to ekran jest na górze. E, to wygląda w ten sposób, że te źródła są ułożone w takiej kolejności, że to, które jest na górze, będzie, będzie widoczne i będzie przysłaniało te, które są pod spodem. Więc zamieńmy je sobie miejscami.
I kamera nam się znowu pojawiła. No ale teraz z drugiej strony nie chcemy, żeby, żeby ta strona była widoczna, więc jak skadrować, jak skadrować ekran? Można z jednej strony po prostu go przesunąć i zostawić po tej stronie, po tej stronie prezentację. Albo można zrobić, zrobić to w ten sposób, że wciskamy przycisk Alt i łapiemy za którąś ze stron, ze stron naszego obrazu i to kadruje, czyli przycina, przycina ten obraz z jednej, z jednego z boków. Ja, ja to skadruję w tej chwili, skadruję ten obraz za pomocą właśnie Alta ze wszystkich stron do samej naszej prezentacji. Zrobimy tak, żeby tutaj była widoczna, trochę zjadę niżej. I super. I przy okazji też może zeskalujemy trochę tą kamerę, żeby nie była aż taka gigantyczna. Ustawimy ją sobie gdzieś tutaj po lewej stronie. I teraz zeskalujemy z powrotem naszą prezentację do wielkości takiej, żeby było faktycznie ją widać. No tutaj mamy takie czarne tło, które nie za bardzo, nie za bardzo mi się podoba, więc teraz, żeby przykryć to tło, dodajemy znowu w O B S-ie dodajemy kolor, color source i damy sobie nazwę białe, białe tło. No to tło w całości, w całości przykryje w tej chwili wszystko na naszym streamie, ale jak przesuniemy je sobie na sam dół, to nagle się okaże, że wygląda to w ten sposób. Jeszcze tutaj widać cień z naszej prezentacji, więc ja to trochę zmniejszę i w tej chwili, proszę bardzo, mamy przygotowany stream. No i w ten sposób mamy już wszystko ustawione. Mamy naszego O B S-a, mamy grupę na Facebooku, mamy klucz dołożony, wszystko, wszystko powinno już działać. Teraz jest tylko kwestia tego, żeby po prostu rozpocząć stream. My tutaj mamy prezentację, prezentację z naszego webinaru, o czym już wspomniałem, ale ona jest zrobiona w Google Docsach. Tak na dobrą sprawę nie ma znaczenia, co tutaj umieścicie po tej, po tej jednej stronie, dlatego że możecie mieć P D F-a, możecie mieć prezentację w PowerPoincie, możecie mieć dosłownie wszystko po tej stronie. To jest kwestia tylko tego, żeby dostosować sobie to okno z O B S-a. My Google Docsy polecamy, dlatego że no, są za darmo i macie dostęp, dostęp do tych narzędzi z każdego miejsca na świecie i z każdego urządzenia. Na dobrą sprawę. No dobra, to co? To spróbujemy, spróbujemy nasz stream uruchomić, czyli teraz mamy tu otwartą, otwartą tą grupę. Ja sobie ją przesunę, przesunę na tą stronę. Tylko zaczniemy może od tego, że po prostu uruchomię streaming. Po tym jak wprowadziłem klucz do O B S-a i kliknę Start Streaming, to on powinien złapać, złapać od razu od razu nasz obraz i proszę bardzo, jest. Przesunę tylko to tutaj. Tutaj otworzę prezentację z powrotem, żebyśmy mogli, mogli zobaczyć wszystko. No, trzeba pamiętać o tym, że każdy streaming jest trochę opóźniony. Będziecie mieli dziesięć, piętnaście, czasami trzydzieści sekund opóźnienia w stosunku do tego, co robicie w danym momencie. Dlatego też często, jeżeli bierzecie udział w jakichś naszych, naszych webinarach, to jak zadajecie pytanie, to czasami ono jest jeszcze dodatkowo opóźnione o ten czas, który, który zajmuje, żeby dotarło do mnie albo żeby dotarło z powrotem do was, że czytam to pytanie. Dobrze, już w tej chwili działa, mamy wszystkie informacje tutaj na samym dole, wszystkie informacje dotyczące naszego streamu i tak na dobrą sprawę możemy kliknąć rozpocznij transmisję i po kliknięciu rozpocznij transmisję nasz stream pójdzie, pójdzie live. Tutaj dostałem oczywiście informację tylko o tym, że nie ma tytułu, więc oczywiście można dodać, dodać tytuł, dodamy sobie home office. I można też zrobić dodatkowy opis w momencie, w którym przejdziecie do tego, żeby rozpocząć tą transmisję. Jesteśmy na żywo, jest, jest na czerwono, powinno być mnie normalnie, normalnie widać. I tutaj zobaczycie sobie po tej prawej, prawej stronie będą wam się pojawiały komentarze, które zostawiają osoby, które będą oglądały wasz, wasz streaming. Jak chcecie zakończyć, zakończyć swój, swój streaming, to najlepiej albo można to zrobić przez Facebooka, albo można to zrobić bezpośrednio z O B S-a, kliknąć Stop Streaming i to będzie, to będzie, to będzie tyle. Jeżeli chcecie mieć dostęp do tego nagrania po tym, jak już będziecie streamować, to wystarczy, że równocześnie z kliknięciem Start Streaming klikniecie Start Recording i wtedy on zapisuje ten plik, który równocześnie też przesyła do, do Facebooka. No dobrze, wydaje mi się, że omówiłem wszystko, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o transmisję, transmisję na żywo, transmisję razem z transmisją swojego ekranu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to możecie zostawić komentarze poniżej. Ja postaram się na bieżąco odpowiedzieć na wszystko. Mam nadzieję, że pokazaliśmy Wam, że to nie jest jakoś bardzo skomplikowane i chcielibyśmy, żebyście skorzystali z tej wiedzy. Chcieliśmy się jakoś podzielić, chcieliśmy wziąć udział w tym, w tym udostępnianiu swojej wiedzy w takim ruchu społecznym. Mam nadzieję, że to się komuś przyda. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnych filmach czy webinarach.